Cześć! Ja jestem Przemek Krasiński, a to jest kanał Fizjonauka, czyli to miejsce w polskim internecie, gdzie rozmawiamy o masażu, fizjoterapii i zdrowiu w ogóle. A dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać o pacjentach. I wiadomo, pacjenci są najważniejsi, bo bez nich nie byłoby naszych zawodów, nie byłoby masażystów, nie byłoby fizjoterapeutów. Ale dzisiaj chciałbym porozmawiać o tej drugiej stronie pacjentów. W sensie, co z nimi jest nie tak, jakie błędy popełniają pacjenci i ich rodziny, że terapia czasami się nie udaje. Więc o tym dzisiejszy film. Nie przedłużamy wstępu, czołóweczka i lecimy z tematem. Na wstępie chciałem jeszcze poprosić o to, o czym zazwyczaj mówię na końcu. Jeżeli zgadzasz się ze mną lub nie, napisz komentarz, to bardzo buduje zasięgi, a tacy mali youtuberzy jak ja bardzo tego potrzebują. Zostaw lajka, kliknij przycisk dzwoneczka, żeby być powiadomiony o kolejnych filmach. No i dobra, teraz przejdźmy do rzeczy. Przygotowałem dla Was dziesięć rzeczy, które uważam, że są błędami u pacjentów. Mam to na liście, więc będę sobie patrzył co pewien czas w bok. No to pierwsze podejście złe. Płacę, więc wymagam. Ale przez to nie muszę nic robić. I znam masę takich pacjentów, którzy twierdzą, że to fizjoterapeuta czy masażysta jest odpowiedzialny za ich zdrowie. Oni tylko płacą i oczekują magicznych efektów. No ale to tak nie działa, bo wiecie, to, że ktoś będzie masowany, czy wyćwiczy yy, przez godzinę jakieś tam rzeczy, to spoko, ale tydzień ma ponad dwieście godzin. Co w tym czasie? Nie? To masażysta nie jest w pełni odpowiedzialny za stan pacjenta, czy fizjoterapeuta, to pacjent powinien być odpowiedzialny za swoje zdrowie. Ale tak długo, jak tego nie zrozumie, terapia nie będzie miała większego sensu. Druga rzecz. Jeżeli już pacjent nawet ma takie podejście właśnie z punktu pierwszego, że płacę, wymagam, to ja w ramach terapii pokazuję też ćwiczenia. No i część moich pacjentów je robi, a część stwierdza, nie, no to ja nie chcę być, nie chcę ćwiczyć samodzielnie, mam fizjoterapeutę, mam masażystę, to oni mają się zająć tym zdrowiem. I to jest troszeczkę związane z tym, że pacjenci tacy nie biorą odpowiedzialności za swoje życie, za swoje zdrowie, za swój stan. A miałem taki odcinek o tym, że masaż nie jest skuteczną terapią na bóle pleców.
Po więcej szczegółów odsyłam do odcinka. W skrócie chodzi o to, że jeżeli pacjent do nas przyszedł z jakimś schorzeniem, na które pracował latami, na przykład jakieś przeciążenie, zwyrodnienie i tak dalej, to nawet jeżeli zrobimy mega ćwiczenia, mega masaż, ale pacjent, potem pacjent sam tego nie utrzyma, nie utrzyma efektu poprzez zmianę nawyków, to nasza terapia będzie w ogóle nieskuteczna. Dlatego między innymi masaż nie jest skuteczną terapią na niektóre bóle pleców. Trzecia rzecz. Część moich pacjentów wychodzi z założenia: Boże, dlaczego mnie to spotkało? Przecież czemu ja? I zaczynają się nad sobą użalać. Jest to związane z zewnętrznym poczuciem kontroli, o którym mówiłem ostatnio, więc film też polecam jak najbardziej. Ale ci pacjenci w ogóle nie widzą związku między tym, że na przykład całe życie nadużywał alkoholu, palił, miał nadciśnienie, nieuregulowaną cukrzycę i występującym udarem. Nie, nie ma związku. Więc takim pacjentom też bardzo ciężko jest zmienić nawyki, a to jest wymagane w terapii. Jeżeli ktoś palił fajki i ma raka płuc, no to jeżeli już go wyleczy, czy tak naprawdę to chirurdzy wyleczą, czy radiolodzy i tak dalej, tak dalej, znaczy chirurdzy, lekarze i tak dalej, to powinien zmienić coś w swoim życiu. Nie wiem, uprawiać więcej sportu, rzucić palenie. Ludzie w ogóle nie widzą związku przyczynowo-skutkowego, więc to, co można robić, to wyjaśniać im, że to oni są odpowiedzialni za swój stan zdrowia, a nikt inny. Kolejna rzecz. Część moich pacjentów mówi tak: ja nie będę brał lekarstw, tylko nie wiem, będę się nacierał tłuszczem z szopa, bo mojej znajomej pomogło, bo u mnie w rodzinie był taki przypadek, a w ogóle to mój dziadek palił czterdzieści lat i nic mu nigdy nie było. Super. Tak może się zdarzyć. Ale jeżeli pacjent mówi do Was w ten sposób, to to jest dowód anegdotyczny. A dowody anegdotyczne mają to do siebie, że to są anegdoty, opowieści, pojedyncze przypadki, które niekoniecznie muszą mieć odzwierciedlenie w całym życiu pozostałych ludzi. Więc jeżeli pacjent się zniechęca do terapii, bo nie wiem, sadło z jeża jest pomocne, no spoko, ale to nie znaczy, że ma przestać brać lekarstwa. Jeżeli palił fajki, mógłby przestać, pomimo że wujek nie dostał nowotworu. Pacjenci znowu nie chcą brać odpowiedzialności za swoje życie, a jeżeli już komuś coś pomogło, to im też na pewno pomoże. I to jest kolejny błąd w rozumowaniu, który należy rozbijać u pacjentów, ponieważ masaż, fizjoterapia czy farmakologia są sprawdzonymi metodami i mają szansę na sukces, w przeciwieństwie do sadła z bobra.
Piąta rzecz. Zwłaszcza u pacjentów poddawanych masażom, błędem jest to, że pacjent nie informuje o tym, co odczuwa. Masażyści zazwyczaj mówią coś w stylu, czy wystarczająco mocno, czy wystarczająco delikatnie, proszę mówić, jeżeli coś będzie nie tak. I pacjenci wychodzą z założenia, że lepiej jak boli, bo wtedy działa, co zupełnie nie jest prawdą, niż powiedzieć, że jest za mocno. Ale jeżeli jest za mocno, to organizm się spina obronnie, no bo nikt nie chce być bity, więc zamiast rozluźnić tkanki, one się jeszcze mocniej zepną. W fizjoterapii to wygląda w ten sposób, że na przykład pacjenci nie mówią, że dawka prądów jest zbyt duża i ja pracując w przychodni widziałem poparzenia od prądu stałego, które leczą się przez bardzo długi czas, bo to można porównać do tego, jakby kogoś oblać kwasem. Ale pacjent mówił, no piekło, szczypało, ale przecież tak powinno być, prawda? Bo im mocniej, tym lepiej. Nie, im mocniej, tym wcale nie lepiej. Ma to być dopasowane do potrzeb i odczuć pacjenta. Dobra, tyle pacjenci. Ale co z ich rodzinami? Mam tak, że dość często, kiedy pracuję z pacjentami neurologicznymi, rodzina bierze udział w rehabilitacji i to jest spoko, to jest super, ale bardzo często ludzie z rodziny się niecierpliwią. I jak to wygląda? Ja na przykład mówię, proszę zgiąć łokieć. Nie wiem, zegnij łokieć. No i pacjent, który jest chory, bo jest pacjentem, ma z tym problem. I widzę w jego oczach, że próbuje napiąć mięśnie. Przykładam rękę do bicepsu, czuję, że próbuje napiąć mięśnie. Ale rodzina tego nie widzi, nie zna się na tym, ale zaczynają mówić, no napnij łokieć. No, słyszysz, co pan mówi? Rób, co do ciebie mówią, płacimy za terapię. To, to jest w ogóle hit, nie? I teraz, co ten biedny człowiek ma robić? Ja bym się denerwował. Oni też się denerwują i takie gadanie ze zniecierpliwienia w ogóle nie działa. W sensie to nie motywuje, to tylko niszczy całą terapię i chęć tego pacjenta do tego, żeby w ogóle coś ze sobą zrobić. To zniecierpliwienie przekłada się na kolejny problem, który, który występuje u rodzin pacjentów. To znaczy rodziny zaczynają wyręczać pacjentów. Ponieważ pacjentowi idzie wolniej, nie wiem, krojenie marchewki, ja to zrobię za niego. Nie, po, po co on ma to robić? Będzie tylko nabrudzi jeszcze, porozsypuje, zrobię to za niego. No, można i tak. Ale w takim razie zabieramy mu czynności życia codziennego i do czego on nam jest potrzebny, ten pacjent? W sensie on już nie ma co robić.
Jak on ma się zrehabilitować, jak on ma lepiej kroić tą marchewkę, skoro my mu tego nie dajemy? A nie dajemy mu, bo jest za wolny, no a jest za wolny, bo jest niezrehabilitowany i to jest takie samo napędzające się koło. Więc jeżeli macie w rodzinie kogoś z niepełnosprawnością, kogoś chorego, albo macie takich pacjentów, to zwróćcie uwagę całemu otoczeniu, żeby dali szansę. Być może pacjent tego nie zrobi, ale skąd ta rodzina ma o tym wiedzieć, jeżeli nie dała mu szansy spróbować? No, proste, proste. Inną formą e, tak zabijania po prostu e, chęci u pacjenta jest to, że rodzina pozwala mu przeleżeć cały dzień. I to się bardzo często dzieje u pacjentów, którzy są starsi. Wiecie, ludzie starsi co do zasady są powolni, niezgrabni, potrzebują więcej wypoczynku, bo się szybciej męczą. No i czasami takie rodziny tych pacjentów wpadają na genialny pomysł, to niech sobie babcia poleży przez cały dzień, nic się nie stanie. I tak pewnie chodzi w pampersie, więc przebierzemy, nie ma problemu. Tylko że jeżeli pacjent jednego dnia nie wstanie i świat się nie zawali, to jaką ma motywację, żeby wstać drugiego dnia? A jeżeli drugiego dnia nie wstanie, to trzeciego, czwartego dnia nie będzie w stanie wstać. I to będzie dowód anegdotyczny, ale opowiem Wam historię, która mnie spotkała w czasie praktyk w szpitalu w Gdańsku. Byłem na ortopedii i były tam sale dla pacjentów po operacji koślawego palucha, czyli tak zwanego haluksa. Były tam zasadniczo młode osoby, około trzydziestki, więc wtedy młodsze niż ja. I wyobraźcie sobie, że jedna z dziewczyn przez trzy dni leżała w łóżku, nie chciała być pionizowana, nie chciała chodzić. No, co mogliśmy zrobić jako fizjoterapeuci? W sensie, no jak pacjent się uprze, że nie, to nie, przecież nie zmusimy go, nie wyrzucimy z łóżka. Po trzech dniach stwierdziła, dobra, koniec leżenia, wstanę, pochodzę i usiadła. Po czym tak jej się zakręciło w głowie, że zemdlała. Zdrowa osoba. Jak to może się odbijać na pacjentach, którzy mają po sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat? Różnie, ale nigdy dobrze. Czwartą rzeczą, która mnie bardzo, ale to bardzo denerwuje u rodzin pacjentów, jest rozwinięcie tego, o czym mówiłem wcześniej, u pacjenta. W sensie Teraz chodzę do yy, jednej z pacjentek, jest po udarze i przychodzę tam dwa, trzy razy w tygodniu, po czym mówię, dobra, no to siadajcie z nią, sadzajcie ją, wstawajcie, to jest dla niej bardzo ważne, żeby ciśnienie w mózgu było troszkę inne, żeby nie leżała, nie robiły się odleżyny, żeby była aktywna. Po czym przychodzę po dwóch dniach i okazuje się, że pacjentka ani razu nie wstała. No ja mówię, no kurczę, czemu pan nie posadził swojej żony? Mówię to do męża. A on mówi, no bo żona nie mówiła, że chce wstać. No pewnie, że nie mówiła, bo ma afazję, czyli zaburzenia mowy. Rodziny, co do zasady, bardzo rzadko biorą udział w rehabilitacji. Zrzucają to na fizjoterapeutów, na masażystów, albo twierdzą, że to sam pacjent ma się rehabilitować, ale to tak nie działa. Trzeba go popchnąć, wiecie, zmobilizować do tego. Jeżeli ja jako członek rodziny nie chcę pomóc mojemu choremu, albo przynajmniej nie okazuję tej chęci, to motywacja znowu leży i kwiczy. Więc rodzina ma działać z pacjentem, głównie dlatego, że są tam po prostu cały czas i mogą na bieżąco czy dawać zadania, czy posadzić, czy zadbać o tego pacjenta. To jest bardzo proste, ale to jest bardzo potrzebne i żaden fizjoterapeuta nie zastąpi rodziny. Żaden masażysta nie zastąpi rodziny, żaden opiekun medyczny nie zastąpi ciągłej, yy, ciągłego by-, pobytu rodziny przy tym pacjencie. I na koniec rzecz, która nie jest błędem, ale która mnie strasznie, ale to tragicznie denerwuje u pacjentów, yy, zwłaszcza jeżeli yy, jeździłem na masaże. Wchodzę do pacjentki, a ona mówi, bo pan Stefan to masował w ten i w ten sposób. I mnie w tym momencie zalewa krew. Ja oczywiście tego nie pokazuję, ale no to niech tam pan Stefan się panią zajmie. Nie, bo on już zrezygnował. Ja, no okej, okay, no to ja nie jestem panem Stefanem, będę robił po swojemu. Zgadza się pani? Tak. I w czasie zabiegu słyszę, bo pan Stefan to jeszcze robił głaskanie takie i takie. Myślę, o matko, nic mnie tak nie denerwuje i uwierzcie, że jest dużo fizjoterapeutów i masażystów, których to też bardzo deprymuje, bo okazuje się, że oni wsadzają w to serce, oni wsadzają, wsadzają wysiłek w terapię, a pacjent w ogóle tego nie docenia, jest gdzieś umysłem daleko, daleko i tylko szuka błędu, bo pan Stefan robił inaczej. To przy masażach. Przy fizjoterapii zdarzyło mi się kiedyś iść do pacjenta, który mówił, że bo pan Stefan, no tak naprawdę to nie są Stefanie, ale wiecie, Andrzeje, Mateusze, Julie, ktokolwiek, nie? Bo pan Stefan to pięć lat temu ćwiczył ze mną inaczej.
Ja mówię, no dobra. I były chociaż z tego efekty, jak ćwiczył, bo chciałbym wiedzieć, może były efekty i wtedy warto to zastosować. Nie, właściwie nie było poprawy, ale było inaczej. No, to co z tego, skoro nie było poprawy? Dajcie pracować, jako pacjenci, dajcie pracować fizjoterapeutom i masażystom tak, jak potrafią, bo robią to dla waszego dobra. Fuh. No i się zagotowałem, więc chyba czas kończyć. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy znacie jakieś błędy? Czy może jakieś inne zachowania pacjentów was strasznie denerwują? Uff. Niech będzie z tego jakaś fajna dyskusja. Na razie, do zobaczenia. Cześć!